Witamy serdecznie. W dzisiejszym filmie Forever, nasz dzielny model, zaprezentuje, jak należy mieć wyczyszczone kopyta. Znaczy, on zaprezentuje, jak należy mieć brudne, a ja zaprezentuję, jak je się czyści. Zapraszam. O! Jedziemy. To jest kopystka. Ja nawet nagrałam zbliżenie kopystki, byłam sprytna. To jest kopystka i tą kopystką, najlepiej taką ze szczotką, trochę się z niej kurzy, czyścimy kopyta. I to od razu będzie instrukcja czyszczenia kopyt z podkowami, bo Forcio jest kuty na przody, w związku z czym mamy level podniesiony. Tyły są gołe, więc tyły będziemy czyścić jako gołe kopytka. Żeby podnieść przednią nogę, podchodzimy do konika. Konik wie, że tu jesteśmy. Stajemy blisko konika, niedaleko, blisko. Od łopatki, cześć koniku. Od łopatki do nogi schylamy się i ja już w tym momencie opieram się o Forevera. Nisko i koń zaczyna podnosić nogę, ja ją łapię, cześć. Ja ją łapię blisko kopyta. Blisko konia, od łopatki, blisko konia i mam nogę. Chodź bliżej. Z punktu widzenia czyszczenia kopyt, najważniejszymi elementami podeszwy są dwa rowki oraz znajdująca się pomiędzy nimi strzałka kopytowa. Całość czyścimy na zmianę szczoteczką i tą metalową częścią kopystki. Wygrzebujemy ewentualne resztki słomy albo kamienie, czasem szyszki z rowków kopytowych, uważając, żeby nic nie było wbite w strzałkę. Kopyta należy czyścić dokładnie, ponieważ wbity element w kopyto może doprowadzić do dyskomfortu, a nawet kulawizny konia. Na koniec całość czyścimy, przecieramy mocno szczoteczką, tak aby wszystkie zakamarki były czyste. No i gotowe. Cyk, czyste, czyste. Zaraz mi powiedzą, że wcale nie czyste, ale jest okej. Tada! I uwaga, opuszczamy nogę blisko konia. Podnoszenie zadu jest podobne. Opieram się o konia, przesuwam po jego nodze i teraz uwaga, odciągam jego nogę do tyłu. Pamiętajcie, nie pozwalajcie koniom podkurczać nóg pod brzuch, ponieważ zwiększa to ryzyko kopnięcia, no i będzie Wam dużo trudniej tą nogę wyczyścić. Możecie też, tak jak ja, podeprzeć sobie nogę konia na kolanie albo na udzie.
Mam nadzieję, że trzymasz nóżkę porządnie.
Ja?
No.
Tak, trzymam. Tu trzymam spokojnie. Zresztą jest tak, wiesz, do tyłu pociągnięta.
Dobrze.
Cyk. I blisko konia. W dół.
Bardzo blisko konia.
Łapię. Podnoszę. Mam tu za kopyto, blisko kopyta. I znowu szukamy kształtu. Tyry, tyry. Ziup, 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 ziup. Z tymi podkowami najgorsze jest to, że to tak włazi, to mnie to wkurza. Tam grzebać za dużo nie można.
Mhm.
Jest. Jest. Opuszczam. I za dół. Tu, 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 tu. Łapię, mocno trzymam, podnoszę. Mogę sobie nogę wsadzić. Odciągam.
Tak jest. Dobra, idziemy do zbliżenia. Pyk.
Jak odciągam, to nawet nie muszę trzymać.
No to jest super myk sobie na biodrze opierać, nie?
No pewnie, że tak. Ja sobie, ja tutaj na tym, na udzie opieram.
A to ja trochę wyżej opieram, wiesz?
Co tutaj?
No, na biodrze.
Noga jest mocniejsza niż ręka. Cyk. Jest. Forever nie jest poruszony. Powiedz mi dzień dobry naszym fanom.
A dzień dobry. Nie dostałam kopniaka.
<laughs> Jeszcze nie, hurra!
<laughs> Jeszcze.
A stała blisko. Jeśli się podobało, to polecamy kliknąć przycisk subskrybuj. To jest trudne słowo.
Tak.
Sub...
I, i jeszcze chyba to drugie, nie?
A, ten kopytko w górę, taka łapka, o, taka o, taka o.
Y, to, to chyba jest ta łapka w górę. <laughs> Tak.
I, yy...
I co jeszcze?
I to wszystko.
No.
Pa. Ale daj mi przejść. Czekaj, bo jeszcze kubki.